W najnowszym filmie z uniwersum Monsterverse mogliśmy zaobserwować, jak Kong przechodzi nad przepaścią po wielkim szkielecie należącym do zdumiewającego tytana. Spora część fanów była wprost zszokowana potencjalnym rozmiarem stworzenia, do którego należały te kości. Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale podsumuję wszystkie wiadomości dotyczące potencjalnych stworzeń, które zamieszkują pustą ziemię. Z góry dziękuję za każdą łapkę i komentarz, bo pomaga to w rozwoju kanału. Centrum Badań Godzilli dokonało ostatnio pomiarów szkieletu, który był widoczny w filmie. Zgodnie z ustaleniami wyszło, że sam łeb stworzenia mierzył ponad czterysta metrów, a cały tytan osiągał ponad pięć kilometrów długości. Był więc piętnaście razy dłuższy od tytanicy Shimo, a król Ghidorah mógłby swobodnie przemieszczać się wewnątrz klatki piersiowej tego pradawnego olbrzyma. Tytan ten, gdyby wylądował w Pacyfiku, byłby tylko dwa razy krótszy niż największa głębia oceaniczna rowu Mariańskiego. Gdybyśmy chcieli przyrównać jego długość do Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, odpowiadałby on dwudziestu dwóm budowlom znajdującym się w centrum naszej stolicy. Analizując ciało tego stworzenia, badacze doszli do wniosku, że istota ta była czworonożnym tytanem, przypominającym gigantyczną, masywną jaszczurkę zbliżoną do warana z Komodo. Według spekulacji mógłby on przypominać Dauga, który pojawił się po raz pierwszy w filmie Godzilla kontra Kong z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co ciekawe, podobne kości pojawiły się również w więzieniu króla Skara. Widać tam było, jak małpy krążyły wokół ogromnych żeber pierwotnego tytana. To jednak nie wszystko. Kości podobnego stworzenia pojawiły się bowiem również w animacji o Wyspie Czaszki, która ukazała się w zeszłym roku. Według ustaleń sam obszar pustej ziemi był prawie dwukrotnie większy od świata ludzi. Było to spowodowane tym, że w pustej ziemi nawet sklepienie skorupy ziemskiej było zamieszkane przez tytany. Dodatkowo podziemny świat mógł być jeszcze bardziej rozległy, gdyż według teorii naukowców, która została przedstawiona w komiksach, pusta ziemia również posiadała rozległy system jaskiń, który prowadził do kolejnych ekosystemów, które ulokowane były w głębszych partiach planety Ziemi i z których wywodziła się Shimo. Wielkość tytanów zależała jedynie od ilości dostępnego promieniowania, które z racji na eksperymenty ludzi obecnie jest znacznie łatwiej dostępne dla gigantów, które przez ostatnie dziesięciolecia znacząco zwiększyły swoje rozmiary. Może to sugerować, że wraz z rozwojem uniwersum tego typu giganty wyłonią się z pustej ziemi wywabione przez generowane przez ludzi promieniowanie, jak i obecnie znane olbrzymy jeszcze bardziej zwiększą swoje rozmiary. Na koniec zapraszam na urywek utworu o Ghidorze, Potworze Zero. Link do kanału znajduje się w opisie, tego typu produkcji pojawi się tam więcej.
Olbrzymi tytan niszczyciel światów, zwany królem Ghidorą. To właśnie jego potężny ryk rozpoczął czasy chaosu, epokę walki z alfą tytanów Godzillą, król Ghidorah.